Come, let's watch the rain as it's falling down.
Cześć, dzisiaj mniej wesołe wideo. Mamy nowy event Apex Legends. Sezon drugi wciąż trwa. Event nazywa się Iron Crown i w końcu wprowadzono długo oczekiwany tryb solo do Apex Legends. Przyznam szczerze, że dużo gram w Apexa. Jest to taki, powiew świeżego powietrza, jeżeli chodzi o gry BR. I naprawdę dużo czasu w tym spędziłem. I dzisiaj trochę pospódniałem, patrząc na to, co się dzieje z tą grą i w jakim kierunku wszystko to idzie. Otóż do tej pory ta gra nie była zła pod względem mikrotransakcji, aż ciężko było uwierzyć, że tę grę wydaje EA. Jednak ten nowy event, Iron Crown, bardzo dużo zmienił i obawiam się, że może zaszkodzić całej grze. Apex Legends jest, obiektywnie rzecz ujmując, prawdopodobnie trzecim największym BR-em na rynku. Plasuje się prawdopodobnie za Fortnite'em oczywiście, ponieważ jest to największa gra chyba w historii, <laughs> jeżeli chodzi o ilość pieniędzy, którą zarobiła i mająca aktywnych graczy. I za PUBG w kategorii BR, który też ma sporą bazę oddanych fanów, ponieważ sama podstawa tej gry, podstawa mechanik i założenie było dość oryginalne i wciąż trzyma się bardzo dobrze. Tak powiedziałbym, że Apex jest na tym trzecim miejscu i też ma sporą bazę fanów, którzy są oddani, ponieważ Respawn potrafi naprawdę bardzo dobrze zrobić tak zwany gunplay, czyli balans broni, równowagę, jeżeli chodzi o postacie, ponieważ Apex jest oparty na różnych postaciach. Wszystko to Respawn naprawdę robi fenomenalnie, przynajmniej w moim odczuciu, dlatego tak bardzo wciągnąłem się w Apexa. No niestety, jak już wspomniałem, mikrotransakcje, mikrotransakcje i jeszcze raz mikrotransakcje. Dobra, ale przejdźmy do konkretów. Dobra, jesteśmy w grze. Mamy tutaj standardowy interfejs naszego storu. I to są właśnie mikrotransakcje i rzeczy kosmetyczne, które można odblokować w tym evencie i tylko w nim, czyli jeżeli event się skończy, to praktycznie te nagrody nie będą już do odblokowania. Powoduje to, że ludzie odczuwają większą potrzebę, żeby kupować te mikrotransakcje, ponieważ w przyszłości nie będą odblokowywane i nie będzie można ich odblokować na przykład poprzez jakieś coiny, które będą dostępne w grze, dajmy to za Battle Passa. I mamy tutaj paczkę 24 nagród. I żeby odblokować ten Heirloom, czyli broń melee dla jednej z postaci Bloodhounda, trzeba mieć odblokowane wszystkie 24 rzeczy do kolekcji z eventu. Są to głównie epickie i legendarne rzeczy, czyli trzeba mieć 24 paczki. I pewnie zapytacie, ile to kosztuje jedna taka paczka? Otóż kosztuje ona 700 coinów, a 700 coinów jest to około 28 zł. Czyli 24 razy 700, sorry, razy 28 daje nam to 672 zł. Chyba dość dużo. Nie myślcie, że to policzyłem w głowie. Mam tutaj ładne notatki. Aż tak szybko nie liczę. <laughs> Nie jestem takim matematykiem. Czyli 672 zł za samo odblokowanie tych rzeczy wszystkich. No są naprawdę kozackie niektóre, nie ma co mówić, szczególnie ten skin. Przynajmniej do mnie przemawia. Ale jednak grasz tutaj w jednorękiego bandytę. Czyli odblokowujesz paczkę i nie wiesz, czy dostaniesz jakieś gówno, czy jedną z tych rzeczy. Znaczy, jedna z tych rzeczy jest gwarantowana, tak, w paczce. No ale to wciąż jest dość kiepski deal. Pomijając fakt, że w samym evencie zagranie można odblokować tylko dwa takie paki, czyli masz 50% szansy z takiej paczki na jeden z tych przedmiotów. Epicki lub legendarny. Czyli z tej całej kolekcji masz szansę na dwa. Wciąż dość słabo. I tu przychodzi najlepsza rzecz, czyli żeby odblokować ten heirloom, trzeba wydać kolejne 3,5 tysiąca, co daje 140 zł? Tak, 140 zł. Łącznie 812 zł za przedmioty kosmetyczne w dwutygodniowym evencie.
You went full retard, man. Never go full retard.
I pomyślicie sobie, przecież to jest gra free to play, nikt nie każe kupować tych paczek, nikt nie zmusza, możesz sobie grać i nie przejmować się tymi kosmetycznymi rzeczami. To prawda i myślę, że tak zrobię. Problem też polega na tym, że te wszystkie rzeczy, które są do odblokowania, szczególnie te legendarki, są nieporównywalnie lepsze porównując do tego, co masz do odblokowania w normalnym evencie, znaczy normalnym Battle Passie. Nawet nie ma podjazdu. Battle Pass praktycznie może ma 2-3 przedmioty, które mogą się równać z tym, co dostajemy tutaj. Co najwyżej te ostatnie. A sam event trwa tylko 2 tygodnie. I problem też leży tutaj, że w branży gier jest takie określenie jak whales. Jest to określenie ludzi, którzy kupują przedmioty kosmetyczne w bardzo dużych ilościach i, że tak powiem, rekompensują za tych, którzy nie chcą ich kupować, tak jak ja, i odmawiają płacenia za mikrotransakcje. I załóżmy taki whale wyda te 800 zł. Okej. Czyli gdyby jedna osoba na przykład wydała 40, to 20 osób takich daje jednego takiego wieloryba. No, przetłumaczmy sobie tego whale na polski wieloryb. 20 do 1. I myślę, że po prostu Respawn albo EA ich przymusiło, nie wiem, trudno mi powiedzieć, bo nie mamy takich informacji. Stwierdzili po prostu deweloperzy, może nie deweloperzy, powiedziałbym, że marketerzy, ludzie od marketingu EA lub Respawnu, stwierdzili, że ten jeden whale, jeden wieloryb znaczy dla nich więcej niż 20 graczy i uważam, że jest to błąd, bo nie zbudujesz tak zaufania do dewelopera, zaufania do gry. Chociaż akurat deweloperów nie ma co tutaj winić, ponieważ oni odwalili kawał dobrej roboty. Sam event bardzo mi się podoba, kolejka solo była czymś, czego od początku oczekiwaliśmy od Apexa. I według mnie jest bardzo fajna, poza jakimiś pojedynczymi kamperami. Dobra, ale teraz jesteśmy na subreddicie, który przeglądam od rana. Chciałem zobaczyć patchnoty i też sprawdzić, co ludzie myślą o tym całym evencie, ponieważ w Stanach jest on już dostępny od wczoraj.
I cóż, przeczytałem sobie patch noty i od razu pierwszy komentarz, który był w patch notach, dotyczy właśnie mikrotransakcji. Sam ten subreddit jest zarządzany przez deweloperów EA. Często się oni tutaj wypowiadają, dlatego akurat kontakt z nimi jest całkiem niezły, jeżeli chodzi o społeczność Apexa. No, ale co tu się działo dalej, to po prostu jest coś niesamowitego. <laughs> Każdy post, poza tym pierwszym i drugim, którzy wstawili deweloperzy, jest właśnie odnośnie tych mikrotransakcji. No, takie odblokować zwykły bin <laughs> 100 Apex coinów. Ciekawe, ile będzie kosztował Heirloom Lifeline. No, a około 290 dolarów. Tutaj akurat podziękowanie dla deweloperów, którzy są uwiązani NDA, czyli Non-Disclosure Agreement, i nie mogą za bardzo się wypowiadać na temat tego, co myślą o samych mikrotransakcjach, a też pewnie zdają sobie sprawę z tego, że są fatalne. I przeglądając tego subreddita, moją uwagę przykuł jeden z postów. Pochodził on tuż sprzed premiery Apexa 4 lutego 2019 roku. Pozwoliłem go sobie przetłumaczyć, jest to moje wolne tłumaczenie, więc możecie się z nim nie zgadzać, ale myślę, że ogólny sens wyłapiecie i że ja go rozumiem. <laughs> Więc tak, w każdym aspekcie zadaliśmy sobie pytanie, czy możemy rzetelnie spojrzeć w lustro i powiedzieć, że robimy właściwą rzecz. Może to oznaczać, że zostawimy część pieniędzy za sobą i to jest w porządku. Wiadomo, że nie możemy zostawić wszystkich pieniędzy, ale nie próbujemy zarobić 10 miliardów dolarów. Staramy się udobruchać ogromną i wygłodniałą rzeszę fanów i zrobimy wszystko, aby traktować naszych graczy z respektem. No, te mikrotransakcje nie wyglądają jak to, co tutaj ta osoba powiedziała. To jest zestawienie, wprawdzie w dolarach. I, że tak powiem, potwierdzenie tego, co mówiłem wcześniej, ile to dokładnie kosztuje. Więc tak, 7 dolarów jedna paczka, 10 paczek 70 dolarów. Łącznie, żeby odblokować wszystko 168, minus te dwie, minus 14, czyli 154 dolce. Za 22 boksy i plus te dwa, które otrzymujesz grając w sezon, zakładając, że wszystko... W sezon, znaczy w event. Zakładając, że wszystko odblokujesz. Plus jeszcze kolejne, ile tu? 168, 2, 32, 35 dolarów.
EA w prawdziwej postaci. I też powstaje kolejne pytanie, skąd w ogóle to się wzięło? Dlaczego tak Respawn postanowił, że takie mikrotransakcje umieści w grze, bo jestem pewien, że deweloperzy zdają sobie sprawę z tego, jak to wygląda. Jest to gra free to play, tak? Nie ma żadnej innej monetyzacji poza rzeczami kosmetycznymi. Nikt nie ma obowiązku płacić za grę, jest ona całkowicie darmowa dla wszystkich. Chyba że chcemy mieć jakieś rzeczy kosmetyczne. No i tutaj pierwszy event, który miał takie miejsce, były kolejki top 5, czyli pierwsze, jeżeli zająłeś w jednym meczu w pierwszej piątce miejsce, byłeś od razu kwalifikowany i miałeś możliwość grać w tak zwanej elitarnej kolejce. W tej, do której załapały się tylko osoby, które zajęły pierwsze 5 miejsc w poprzedniej. Były tam dość skromne rzeczy kosmetyczne, kilka tylko, ale wszystko praktycznie można było odblokować w grze, plus jakieś 2 lub 3 skiny, które były tylko limitowane właśnie eventem. I też były to dobre skiny, ale no nic w porównaniu co do tego, co mamy teraz i na pewno nie w takiej ilości. Tutaj poszli naprawdę bardzo na ilość i jakość. Mamy bardzo dużo skinów, bardzo fajnych, ale właśnie za tym paywallem. Nie jestem pewien, kto podjął tę decyzję, czy EA, czy sam Respawn, ale myślę, że pierwszy event zarobił bardzo mało, przez to postanowili na tak agresywną monetyzację teraz. I pokazuje to też, jakie problemy ma cały gaming i rynek gamingu, ponieważ gry free-to-play nie są w stanie utrzymać się bez takich agresywnych monetyzacji, co jest dużym problemem, bo jak ostatnio widzieliśmy, w niektórych przynajmniej krajach takie rzeczy będą zabraniane. Z tego co pamiętam, nawet angielski parlament uchwalił ustawę, która zakazuje samych, może nie mikrotransakcji, ale tego aspektu hazardu. Czyli nie będzie już tak jak tutaj w Apexie mamy, że mamy jakąś paczkę, odblokowujemy ją i coś z tej paczki może wypaść. I nie wiemy, czy to będzie gówno, czy to będzie coś bardzo dobrego. I to akurat według mnie bardzo dobry ruch, bo też jeżeli te skiny można było odblokować, kupić w grze, powiedzmy interesuje cię tylko jeden skin i nie chcesz kupować wszystkich 24 paków, żeby odblokować go, tylko chcesz konkretnie tego skina. I gdyby kosztowało na przykład w cenie dwóch typaków, czyli ile tam jest? 7 dolarów, 14 dolarów, powiedzmy 50 zł. No to myślę, że ludzie by się na to skusili. Chyba League of Legends jest takim najlepszym przykładem, że tam, przynajmniej z początku, nie wiem jak jest teraz, dawno nie grałem w LoLa, było tak, że te najlepsze elitarne skiny kosztowały około 100 zł, ale były odblokowywane całkowicie nierandomowo, czyli po prostu mogłeś kupić danego skina, który cię interesował.
Więc tutaj leży problem, ten cały hazard. I nie rozumiem, czemu dalej deweloperzy próbują w to iść, bo praktycznie psują sobie tylko tym reputację. Nie jestem pewien, czy nie byłoby bardziej opłacalne dla tych deweloperów, żeby zrobić te skiny i była możliwość odblokowania tych skinów albo przez dużą ilość grania w grę, bo to też wtedy zwiększa prawdopodobieństwo, że ludzie będą chcieli kupować te mikrotransakcje, albo po prostu konkretne skiny odblokowywane za pieniądze, zamiast odblokowywanie przez randomowe skrzynki. Bo totalnie nie ma to dla mnie sensu w tym momencie, gdzie prawdopodobnie coraz więcej krajów będzie blokowało w ogóle możliwość tego typu mikrotransakcji. Ogólnie jestem, no niestety zawiedziony tym, że w tym kierunku deweloperzy w ogóle poszli. I mam nadzieję, że zrozumieją to i ten event im się nie opłaci i ludzie nawet na tym forum Apex Legends po prostu stwierdzili, zagłosujcie swoimi portfelami i myślę, że ja tak na pewno zrobię. I zachęcam każdego, kto gra w Apex i jakiekolwiek inne gry, Fortnite, PUBG, jakiekolwiek gry, które mają mikrotransakcje oparte właśnie o lootboxy, żeby tego nie robili, żeby nie grali, grać mogą. <laughs> Nie kupujcie tych skrzynek, bo to jest kupowanie po pierwsze kota w worku, a po drugie, jeżeli chcecie mieć jakieś kosmetyczne rzeczy, a nawet tylko kupić coś, żeby wesprzeć dewelopera, bo robią dobrą robotę. Ja przynajmniej tak w Apexie zrobiłem. Wydałem te tam, nie wiem, 40 zł na Battle Passa. Uważam, że może ten pierwszy sezon nie był zbyt dobry, jeżeli chodzi o nagrody kosmetyczne, ale sama dobra robota i ilość fanów, które miałem w grze, ilość czasu, który nie spędziłem i jak dobrze ta gra jest zrobiona, przynajmniej w moim odczuciu, to lepiej już tak zapłacić jednorazowo, żeby jakby pokazać wsparcie dla swoich deweloperów, a jeżeli chodzi o takie eventy, powinniśmy ich unikać, przynajmniej takie jest moje odczucie. Już chyba trochę się za bardzo rozwinąłem na ten temat, bo może takie trochę personalne, ale naprawdę ukuło mnie to, że tak agresywne i nie w porządku praktyki stosuje Respawn, który uważałem, że jest jednym z lepszych studiów deweloperskich.
Przynajmniej w tych ostatnich latach wydaje dobre gry, często z dobrym contentem i zazwyczaj nie było to za tak zwanym paywallem, ale być może EA stwierdziło, że Apex odniósł jakiś sukces, chociaż niektórzy twierdzą, że gra umiera. To EA stwierdziło, że może jednak skapitalizujemy bardziej na tym evencie, spróbujmy bardziej agresywnych mikrotransakcji w naszym stylu i zobaczymy, co się stanie. No, myślę, że się zdziwią, przynajmniej mam nadzieję, że nie będzie zbyt wielu wielorybów i nie będą ludzie tego kupować. Myślę, że to tyle, jeżeli chodzi o moje wywody. No to akurat nie jestem, myślę, obiektywny, jeżeli chodzi o Apexa, ponieważ dużo czasu spędzam w tej grze i bardzo ją lubię. I trochę negatywnych emocji to u mnie wywołało. Miejmy nadzieję, że Respawn wyciągnie wnioski z całego tego eventu i całego tego backlashu, który otrzymał. Dostanie jakiś feedback. Nie sądzę, żeby to był w jakikolwiek stopniu feedback pozytywny. I miejmy nadzieję, że się chłopaki ogarną, bo Apex naprawdę wyróżnia się na rynku BR-ów według mnie, jeżeli chodzi o gunplay, jeżeli chodzi o gameplay, dynamikę i rozrywkę. Wracając do tej gry za każdym razem czuć jakąś świeżość w porównaniu do innych strzelanek. Przynajmniej ja mam takie odczucie, chociaż nie jestem jakimś wielkim graczem strzelankowym. Także dzięki za oglądanie i dajcie znać, co myślicie o tym całym evencie. Jeżeli wam się podobało, subskrybujcie, lajkujcie. Na pewno będę tutaj często oceniał jakieś trendy w gamingu, trendy w filmach, serialach i ogólnie w popkulturze. Jeszcze raz dzięki za oglądanie. Cześć!
Brother, it's caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.